Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać taką ciekawą rzecz, która właśnie do nas dotarła od MIKADO. Będą to systemy wkrętek, których wcześniej u nas nie było, ale już są. Cześć Laska.
Co tam? Siema.
<laughs> Jak na pierwszy rzut oka?
Eleganckie. Bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawie to wygląda. Zaraz troszeczkę o tym poopowiadamy. Jak forma? Katar minął?
Nie. Nie no, żartuję.
Ale jak mnie hejtujesz, to chyba minął.
Troszkę lepiej.
<laughs>
Jest lepiej niż było.
Już lepiej, gorzej nie będzie. Pierwsze koty za płoty. Dobra, trzymaj Marcinek statyw.
Tak, już. Teraz będę nagrywał ciebie, a nie twój brzuch.
Zastanawiam się. Tak, bo ostatnio ciągle mi brzuch nagrywa. Nie wiem, co masz do mojego brzucha?
Żebyś kompleksy twoje siło, jesteś na redukcji.
Jestem na redukcji już. Ale nie od razu Kraków zbudowano. Formę szlifujemy na 1 maja na otwarcie sezonu boleniowego, żeby była siła targać ryby.
Bolenie będą się bały brać.
Tak, będą się bały brać. Słuchaj, najpierw pokażemy Wam wkrętki brzuszne. Te systemy MIKADO są w takich ciekawych malowaniach. Jak ten kolor nazwać? Burgundowy. Tak?
Bordo?
Bordo? Bordo burgundowy. No wędkarze może się wypowiedzą, jakby ten kolor nazwali. Zastanawiam się, dlaczego akurat ten kolor. No bo przy wkrętkach surowym też by był dobry, ale tutaj akurat producent zastosował ten. Ciekaw jestem, może jakiś taki, jak wiesz, wkręcisz to w spód jasnej gumy, to taki ala celowniczek. A też mógłby być fajny patent, jakby był miks takich kolorów, nie? Jakiś seledyn, czerwony, pomarańczowy, różowy.
No, w sumie ciekawe. Przy następnej dostawie będą. <laughs> Firmę Mikado.
<laughs> Poprosimy firmę MIKADO na Marcin, jaki byś? Ja chcę seledyn, a ty?
Ja niebieski niech będzie.
Dobra. I tak pewnie nikt tego nie wysłucha, ale nie, ogólnie fajnie to wygląda. Więc wkrętki brzuszne weźmie, i tak, są one w gramaturach 3 gramy, 5 gramów, 7 gramów, 10 i dodatkowo mamy miks wkrętek. 4 sztuki są w miksie 3, 5, 7, 10. Zaraz wyciągniemy, żeby pokazać, jak to wygląda. Po co się stosuje wkrętki? A mianowicie po to, żeby sobie na przykład gumę dociążyć, tak? Jeżeli zbroicie duże gumy w same do zbrojki, duże kotlety, jeżeli na przykład guma Wam się wykłada, chcecie ją trochę spionizować, jak to się mówi, to możecie zastosować taką wkrętkę brzuszną, wtedy macie pewność, że guma będzie szła w płaszczyźnie takiej frontalnej, nie będzie, zniwelujecie wykładanie na boki. Ewentualnie jak chcecie gumą zejść troszeczkę głębiej, obłowić głębszą miejscówkę, tak, to możecie sobie w zależności od miejscówki zastosować wkrętkę. Więc bardzo praktyczna rzecz. Jeżeli ktoś potrzebuje, może sobie wziąć po paczuszce z każdej gramatury, a jeżeli potrzebuje mniej, to takiego miksa może zastosować. Nie jest to drogie, a bardzo, bardzo praktyczna sprawa. Także wkrętki są już dostępne w sklepie internetowym i stacjonarnym. I teraz przejdziemy do takiej ciekawszej rzeczy.
Natomiast tutaj mamy, zaraz sobie wyciągniemy, czekaj, może wezmę jakąś większą. Tu mamy wkrętki z dociążeniem już. I to dociążenie możemy sobie wymieniać. Patrz, tak to wygląda. <coughs> Znowu mnie brzuch nagrywasz?
Nie wiem, kasłałem.
Kasła. Widać? Halo.
No jesteś, jesteś, widać.
Jestem. Patrz, tu sobie to wkręcamy w brzuszek. Mamy tu oczko, żeby ewentualnie dozbrojkę sobie założyć. Nakładamy ołów, agrafka i mamy gotowy temat do łowienia. Słuchajcie, te wkrętki są w dwóch długościach, 4,7 cm. I tu Wam pokażę dłuższe. Gdzie są dłuższe? Dłuższe mają 6 cm. Do dłuższych gum sobie można zastosować.
Trochę tak jak czeburaszka.
No tak, takie tak, wymienne te końcówki są.
Wymienne końcówki.
Jakieś takie właśnie kolaboracja czeburaszki ze stałą wkrętką. Bardzo fajny patent. Chyba nikt jeszcze tego na rynku nie ma oprócz MIKADO. I też jest to burgundowe malowanie. A patrz, tu jest jeszcze takie nakrapiane czarnymi kropkami. Widzisz? O, to jeszcze tutaj mamy dopałkę tak zwaną. Fajnie to wygląda. Więc wkrętki mamy 4,6 cm i 6 cm w gramaturach. Najmniejsze mają 5, później jest 10, 15 i 20 gramów, czyli co 5 gramów nam się tutaj gramatura zmienia. Też mamy wkrętki te 4,6 cm i 6 cm w miksach, czyli możemy sobie taką paczuszkę kupić. No, jedna się wzięła się, zaklinowała tutaj. A towarzysz ma palec grzebalec i ją wygrzebie. I w miksie mamy taki komplecik czterech wkrętek 5 gramów, 10, 15 i 20, czyli po sztuce testowej też możemy sobie zakupić. I jeszcze co ciekawe, możemy też oddzielnie dokupić samo obciążenie do tych wkrętek. W związku z tym, że to jest mechanizm taki ruchomy, wymienny, nie jest to na stałe zamontowane, możemy sobie taki miksik zastosować. Też naprawdę mi się ten patent podoba. MIKADO się postarało. Szkoda, że tak późno do nas dotarło, ale jak to się mówi, lepiej późno niż za późno. <laughs> Nie? A jeszcze jest dobry, dobry czas na grubego zwierza, także można się pozbroić. No i to by było na tyle. Ile można mówić o wkrętkach, co Marcin? Czy chciałbyś <laughs> jeszcze coś dodać?
Jak o agrafkach. Nie no, jeszcze Paweł, z 5 minut pogadaj.
Nie, nie będziemy zanudzali. Także są dostępne wkrętki brzuszne i te systemy zbrojenia w sklepie stacjonarnym, internetowym. Oczywiście do tego całe aleje w Zadziorku mamy gum różnorakich od różnych producentów. Także można się bawić, stosować, kombinować, przemeblowywać i łowić. No, naciśniesz tam wyłącznik?
Już?
<laughs> To chyba tak.
Czekaj, zmienię rękę. To papap.
Pa!